Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w Biker Budzyk i prezentujemy kolejny sprzęt, który dojechał do Biker Budzyk.
Tak, a dzisiaj prezentujemy rower, e, no w sumie maszynę do ścigania, ciekawą, Giant Advance Pro dwa.
Anthem.
Anthem, tak, Giant Anthem Pro dwa.
Anthem. Mhm.
E, także ciekawy rower za cenę dwadzieścia sześć i pół tysiąca złotych.
Tak, sugerowana cena detaliczna od Gianta to jest dwadzieścia sześć i pół. Eee, powiem Wam tak, ten rower w zasadzie przyjechał i on już jest praktycznie w posiadaniu e, użytkownika. E, użytkownik siedzi tutaj koło mnie. To jest sprzęt, który Dominik sobie obrał jako maszynę, która mu pomoże w startach w roczniku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Tak, za co bardzo dziękuję Damianowi i całej firmie Biker Budzyk, Brodnica.
Kłaniamy się.
E, no, nie ukrywam, że jest to dla mnie sprzęt, no pierwszy raz będę na takim jeździł sprzęcie, e, tym bardziej w fullu. E, mam nadzieję, że w pełni go wykorzystam i wyniki też będą o tym świadczyć. Natomiast no, Giant wypuścił nowe fulle, w sumie rok temu, tak.
Mhm.
Nowe fulle zaprojektowane całkowicie inaczej, bo ta geometria jest nowoczesna. Mamy kąt główki płaski, bo sześćdziesiąt siedem i pół stopnia kąt główki, podsiodłówka tam siedemdziesiąt pięć bodajże. No to wszystko sprawia to, że na podjeździe jest łatwiej, a na zjeździe jest dużo łatwiej.
No, może była jasność, to nie było tak, że Dominik ze mną usiadł i stwierdził, że ten, panie czarny, będzie, będzie fajny.
<laughs> Także
E, trochę to musieliśmy przegadać, trochę musieliśmy po, po dobierać plusów, minusów, żeby chwycić ten model, który będzie Dominikowi najbardziej odpowiadał.
tak jest.
Oczywiście on jest teraz skręcony do kupy, bo to przyjechało praktycznie dzisiaj. Nie jest jeszcze dopasowany do Dominika w żaden sposób. Na razie jest zmontowany tak praktycznie fabrycznie, jak, jak, jak stoi. Kilka tutaj zabiegów będziemy czynić customowych, żeby dopasować ten rower.
Tak jest.
No i no, myślę, że na...
Oczywiście nagram Wam film, jak on będzie już poskładany, w sensie pode mnie, tak jak ja go doposażę. Tam parę komponentów się po prostu zmieni, ale to bardziej pod moje preferencje i, i Wam nagram, co tam zmieniłem.
Mhm.
Natomiast no cóż, rower naprawdę bardzo ciekawy, rower w pełnym zawieszeniu, w pełni karbonie, tak.
Tak.
Mamy przód i tył, przedni i tylny wahacz karbonowy, łącznik też mamy karbonowy, także to, to, to naprawdę fajnie będzie działało, będzie też sztywność. Też tutaj pierwsze co zrobiłem, to jak po zamontowaniu blokady zobaczyłem, jak zablokowałem, no to tył w ogóle się nie ugina, nie? Jak naciskasz na siodełko, no to to jest przy fullu istotne, że jak zablokujesz, to jest na beton, tak?
Mhm.
Tak naprawdę to też yy, będzie więcej powiem wam, jak, jak pojeżdżę trochę na nim. No cóż, rower na yy, amortyzatorze przednim i tylnym od Foxa, sto dziesięć skoku, <laughs> ktoś może powiedzieć, że to jest dużo jak na rowery X C, natomiast już rowery X C mają tak tyle, sto dziesięć, sto dwadzieścia, yy, nowoczesne. Rower na koła dwadzieścia dziewięć cali, koła już tutaj mamy karbonowe od Gianta, także na oponkach Maxisa dwa cztery, tylko zalać mlekiem je trzeba.
Mhm.
Osprzęt mamy całego S L X-a jeden razy dwanaście, mamy z przodu y, prowadnicę łańcucha, co też zapobiega ewentualnemu spadnięciu tego łańcucha na ciężkich trasach. No i komponenty giantowskie, oprócz siodełka, które jest fizyka. Y, Mamy sztycę opuszczaną, regulowaną, tak, także to jest Gianta, to też ułatwia poruszanie się w dół szybsze na, na tym rowerze i nie, nie tylko. E, Także no, rower, no co mogę powiedzieć, no bardzo ciekawy i, i mam nadzieję, że będzie, e, <laughs> będę w stanie dorównać do jego poziomu.
No, z tego co mówiłeś w zeszłym sezonie, e, utrudniało Ci e, to, że nie miałeś fulla.
Tak. No już, już było już było, już było ciężko.
A do Twoich tras i do Twojego kopyta full był po prostu niezbędny, no to udało się to zorganizować. E, tylko teraz, e, tak, powiedz, gdzie Cię można będzie znaleźć, w których seriach będziesz brał udział?
Znaczy główną serią to są Puchary Polski, czy to w maratonie, czy w cross country. Natomiast też dodatkowo ścigam się gdzieś tutaj okolicznie, mnie znajdziecie. Głównie też to Pomerania i no i tutaj okoliczne wyścigi, tak jak w Grudziądzu, w Suszu czasami, jak kalendarz jest. No oczywiście wiadomo, Mistrzostwa Polski to są priorytetem w X C oraz w maratonie.
Mhm.
Natomiast no, te główne tutaj w Polsce, no to Puchary Polski, tak.
Najbliższy ty start masz za tydzień, gdzie?
Tak, no najbliższy start mam za tydzień w Pomeranii Winter Challenge, to jest bodajże Chwaszczyno, jakoś tak, nie kojarzę miejsc, nie, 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 jeszcze tej miejscowości.
Mhm.
No to taki Sprawdzić, zobaczyć co, co jeszcze do doszlifowania, bo do głównego sezonu jeszcze chwilę mi zostało, bo tam pod koniec marca będę startował na Pucharze Polski pierwszym, także
Także jak macie ochotę zobaczyć Dominika w, na starcie, a będziecie w okolicy, to zapraszamy.
ja też tam wszystko opisuję na swoim profilu facebookowym, tam Dominik Jakubowski, Dominik Cycling, także
Jak macie ochotę się zmierzyć z Dominikiem, no to wiecie już, gdzie go znaleźć, także zapraszamy. Eee, tak, Dominik to jest e, człowiek, który nie tylko ze mną nagrywa filmiki, ale co już nieraz wspominałem, sporo się ściga i mocno staramy się go wspomagać, bo, bo to się fajnie rozwija u niego, e, ta pasja i my zawsze e, przyklaskujemy, gdzie już wspominałem, że mam tą osobistą satysfakcję, że Dominik zaczął się interesować rowerami od moich wycieczek rekreacyjnych i w zasadzie od ta, takiego jeżdżenia niedzielnego się rozpoczęło, tak?
tak.
A przerodziło się to w Puchary Polski, co jest satysfakcjonujące również dla mnie.
Tak, ja mm, chcę dalej się rozwijać, a Damian mi to gdzieś tam pomaga w tym i, i um, umożliwia, także bardzo za to dziękuję. No i co, mam nadzieję, że to ten sezon będzie owocny i, i zdobędę to, co sobie tam gdzieś zaplanowałem.
No, na to liczymy, że, że będziesz widoczny i będzie o tobie głośno.
Yy,
Okej, czyli słuchajcie, na razie mamy sztukę tego Anthema. E, możliwe, że uda nam się zorganizować więcej, no bo z rowerami klasy, no już nazwijmy premium, jest, jest dalej ciężko. Rowerów tanich to jest na rynku od groma i tam jest w czym przebierać, natomiast lepszych rowerów dalej na rynku brakuje. Możliwe, że uda nam się jeszcze Anthema, nie wiem czy dwójka, czy w M C, ale jakiegoś jeszcze zorganizować i Wam go po prostu polecić i Was w ten rower wyposażyć. Jeżeli macie pytania odnośnie roweru, jak oczywiście zawsze piszcie. Jeśli macie pytania do Dominika odnośnie startów, jak bardziej pod kątem zawodnika, śmiało też piszcie. Chętnie Wam podpisujemy i się do, do wszystkich Waszych zapytań i uwag odniesiemy.
tak jest.
E, także myślę, że jest parę powodów, dla których wybrałeś ten sprzęt, a nie inne. E, I myślę, że to będzie właściwy wybór i, i w tym roku będzie się działo.
Zdecydowanie. Yy, warto go jeszcze by zważyć, zobaczyć jak to wagowo.
No możemy, zobaczmy.
W rozmiarze M. Dla mnie,
A że mamy wszystkie stojaki zajęte na serwisie, no to, to z łapki. Dobrze tam jest?
no chyba tak.
No to robię hop.
Nie jest to bardzo męczące.
dziewięć, jedenaście czterysta.
jedenaście czterysta na ramie M.
jedenaście czterysta na fabrycznej, e, tak, na ramie M, fabrycznej konfiguracji. Także Wam też go opiszę jeszcze raz, jak mówię, jak ja powkładam swoje gdzieś tam komponenty, takie preferencje i
Powkładasz inne graty i zobaczymy, czy z wagi uda Ci się zejść. Myślę, że tak.
zdecydowanie.
To zważymy go dla Was jeszcze raz po małym liftingu.
Tak jest.
No dobrze, mam nadzieję, że rower Was zainteresował. Myślę, że jest godny uwagi. Myślę, że takie rowery będą się pojawiały u nas coraz częściej, bo, bo staramy się iść bardziej w kierunku rowerów klasy sport i premium, rowerów poszukiwanych. Znacznie, znacznie przyjemniej się sprzedaje takie rowery. Nie mówię tutaj pod kątem masy marży, tylko przychodzi pasjonat do pasjonata. To jest.
Tak jest.
Aczkolwiek rowery rekreacyjne, rowery ekonomiczne też są zawsze potrzebne i zawsze Wam też takie tutaj zapewnimy.
Zdecydowanie.
Także okej, okay. także, także. <laughs> Dziękujemy za dziś. E, Odcinek troszeczkę łączony i o rowerze, i o Dominiku, naszym zawodniku. Jeżeli macie pytania, jeszcze raz powtarzam, piszcie, dzwońcie, chętnie się do wszystkich Waszych uwag odniesiemy.
Tak jest.
Dziękuję za dziś, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a one już niebawem.
Cześć.
Hej, cześć!